Impreza sylwestrowa. Grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Ubiegły rok pożegnaliśmy w hucznym stylu. Imprezą sylwestrową w naszej siedzibie. Nie zabrakło kotlandzkiej muzyki, dzikich tańców, dobrej zabawy i porządnej strawy. D J Gawron i D J Ticket zadbali o to, żeby nikt nie cierpiał na nudę. Spotkanie w Banku Santander. Luty dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W lutym tego roku samorzecznicy naszego klubu brali udział w inspirującym spotkaniu organizowanym przez Santander Bank Polska w ramach projektu Różnosprawni a rynek pracy. Hasło przewodnie wydarzenia brzmiało: niepełnosprawność nie bariera, lecz kariera. Celem projektu jest stworzenie różnorodnego i inkluzywnego środowiska pracy, w którym niepełnosprawność lub neuroróżnorodność nie stanowią przeszkód w rozwijaniu kariery zawodowej.
Projekt Otulacz Rodzicielski, luty, wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. Od lutego do września przez naszą fundację organizowany był projekt wytchnieniowy pod nazwą Otulacz Rodzicielski. Jak sama nazwa wskazuje, skierowany był do rodziców osób w spektrum autyzmu. Uczestniczki odbyły serię dedykowanych warsztatów, podczas których mogły dzielić się własnymi doświadczeniami oraz uzyskać wsparcie. Nasze mamy, które na co dzień mierzą się z wieloma wyzwaniami, żeby zapewnić nam przestrzeń do samorozwoju oraz dobry start w przyszłości, wielokrotnie zatracają siebie, popadając w rutynę i natłok obowiązków. Otulacz powstał po to, by przypomnieć naszym rodzicom, że naturalnym jest chęć znalezienia chwil dla siebie, a pasje i pragnienia to nie tylko przywilej ich dzieci. Huczny finał Otulacza miał miejsce pod koniec września w przyjaznych przestrzeniach Portu Łódź, gdzie zaproszeni goście mogli podziwiać między innymi wystawę fotograficzną z udziałem uczestniczek.
Kampania Mocne, Słabe Strony plus nagroda za spot luty, kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty, październik dwa tysiące dwudziesty piąty. Już od lutego ruszyliśmy z przygotowaniami do głośnej kampanii z okazji Światowego Dnia Świadomości Autyzmu. Hasło tegorocznej kampanii brzmiało: Mocne strony wzmacniać, słabe chronić. Nazwa ta podkreśla potrzebę dostrzegania potencjału osób neuroatypowych, zapewnienia warunków i przestrzeni do rozwijania ich talentów oraz zdolności przy jednoczesnym dbaniu o obszary, w których mogą napotykać trudności.
Elementem kulminacyjnym kampanii był chwytliwy i dający do myślenia spot z udziałem samorzeczników oraz rodziców. Film Mocne strony wzmacniać, słabe chronić został wyróżniony nagrodą publiczności na dziesiątej gali Festiwalu Filmów Odpowiedzialnych siedemnaście Celów w Poznaniu, gdzie nasi przedstawiciele pojechali w celu odebrania nagrody. Jesteśmy wdzięczni naszej wspaniałej publiczności oraz fanom za tak duże zaangażowanie w docenienie naszych wysiłków.
Drugiego kwietnia odbyły się finalne obchody Światowego Dnia Świadomości Autyzmu w Miejskim Domu Kultury w Kole. Z tej okazji w tamte strony zawitała niewielka, ale zacna delegacja z naszego klubu w składzie Piotr Kocur Bartoszewicz, Kuba Hetich i Szymon Felizaurus Popiel. Głównym prelegentem z ramienia naszego klubu oraz Ziemskiej Armii Kotlandzkiej był rzecz jasna Kocur. Tego dnia reprezentował oba sprzymierzone stronnictwa. Jego zadaniem było przedstawić korzyści płynące z działalności samorzeczniczej, opowiedzieć, czym zajmuje się Klub Świadomej Młodzieży, a także przybliżyć widowni nadal dość nowy dla większości ludzi temat Kotlandii. Podczas wystąpienia na scenę wkroczył Felizaurus, uzupełniając wystąpienie swojego dowódcy i współpracownika o własne przemyślenia. Wspólnie opowiadali, na czym opiera się droga kociego wojownika oraz jak służba kotom potrafi odmienić życie na lepsze.
drugiego kwietnia w Światowy Dzień Świadomości Autyzmu nasi przedstawiciele Sylwia, Janek, Lena i Magda odwiedzili Uniwersytet Łódzki, by podzielić się ze studentami naszą wiedzą i doświadczeniem oraz przełamywać stereotypy. Na wstępie Sylwia przybliżyła nam, czym jest spektrum autyzmu z perspektywy edukatorki włączającej i interwentki, a także rodzica. Rozwinięciem poruszonych zagadnień było wystąpienie Janka, który podjął również ważny temat zapobiegania wykluczeniu społecznemu osób w spektrum oraz istoty i roli samorzecznictwa. Natomiast Lena i Magdalena, odwołując się do własnych doświadczeń, opowiadały o funkcjonowaniu osób w spektrum autyzmu w środowisku akademickim w ujęciu obecnej studentki oraz absolwentki, poszerzonym o perspektywę wykładowcy. Dziękujemy Uniwersytetowi Łódzkiemu za zaproszenie, inicjatywę spotkania oraz stworzenie przyjaznej atmosfery sprzyjającej rozmowie na ważne oraz inspirujące do działania tematy.
Łódzki Marsz przeciwko hejtowi, kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty. Przedstawiciele Klubu Świadomej Młodzieży i Ziemskiej Armii Kotlandzkiej wzięli udział w łódzkim Marszu przeciwko hejtowi, który był organizowany przez koalicję Łódź Różnorodności, by wyrazić jasny sprzeciw naszych stronnictw wobec niegodziwych praktyk stosowanych przez wszelkiej maści hejterów i siewców nienawiści.
Przed wyruszeniem marszu dowódca Kocur udzielił krótkiego wywiadu na temat tego, jak hejt szkodzi debacie publicznej, a także podkreślił, jak ważne jest, by stawiać na merytorykę w dyskusji oraz nie wydawać pochopnych osądów. Jako samorzecznicy Klubu Świadomej Młodzieży oraz wojownicy Ziemskiej Armii Kotlanckiej od lat niezmiennie walczymy z szeroko pojętą ideologią normalności, której zwolennicy starają się różnymi metodami odebrać nam dumę z bycia różnorodnymi, innymi niż większość. Pomimo iż z reguły prezentujemy postawę otwartości na dialog, częstokroć spotykamy się z agresją ze strony oponentów. Czas powiedzieć dość tego typu praktykom. Może nie sprawimy, że hejt zniknie z przestrzeni publicznej na dobre, ale wspólnymi siłami możemy sprawić, że przestanie się opłacać.
Sylwia Kowalska uhonorowana medalem Serce Dziecku, czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Nasza Sylwia Kowalska znalazła się w gronie osób uhonorowanych w tym roku medalem Serce Dziecku. Jest to wyjątkowe odznaczenie przyznawane dorosłym przez Kapitułę Dzieci i Młodzieży za wyjątkowe zasługi w zakresie działalności na rzecz młodych. Uroczystość wręczenia medalu odbyła się drugiego czerwca w symbolicznym miejscu pod pomnikiem Pękniętego Serca w Parku Szarych Szeregów w Łodzi, który upamiętnia ofiary nazistowskiego obozu dla polskich dzieci.
Wizyta w Muzeum Dzieci Polskich Ofiar Totalitaryzmu, czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. W dniu czternastego czerwca samorzecznicy Klubu Świadomej Młodzieży wraz z rodzicami odwiedzili Muzeum Dzieci Polskich Ofiar Totalitaryzmu. Ekspozycja przygotowana przez muzeum dała samorzecznikom do myślenia, ukazując, jak ważna jest pamięć o dzieciach i młodzieży, naszych rówieśnikach uwięzionych i zmuszanych do ciężkiej pracy w obozach pracy przymusowej w czasach okupacji trzeciej Rzeszy i Związku Radzieckiego. Ta tragiczna historia przypomina, że prawa dziecka nie obowiązywały od zawsze, lecz trzeba było je wywalczyć dla przyszłych pokoleń.
Zjazd Klubu Świadomej Młodzieży w Lekaszynie, czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Zgodnie z coroczną tradycją w czerwcu odbył się ogólnopolski zjazd Klubów Świadomej Młodzieży na Pomerdanej Farmie w Lekaszynie. W wydarzeniu uczestniczyli samorzecznicy klubów z całej Polski, a także goście będący naszymi sprzymierzeńcami. Zjazd został objęty honorowym patronatem Rzeczniczki Praw Dziecka Moniki Hornej-Cieślak, która w tym roku osobiście zaszczyciła nas swą obecnością. Jak co roku na takim zjeździe nie zabrakło ciekawych wrażeń, podniosłych wystąpień samorzeczniczych, występów artystycznych.
Nie mogło zabraknąć również przestrzeni na prezentowanie swoich pasji, które dla nas stanowią wyjątkową wartość, gdyż definiują nas jako jednostki oraz są wyrazem siły, jaka płynie z naszej neuroróżnorodności. W imieniu samorzeczników wszystkich klubów Świadomej Młodzieży dziękujemy ekipie Fundacji Pomerdało mi się za to, że stanęli na wysokości zadania, organizując dla nas przyjazną przestrzeń, rozmaite atrakcje oraz pyszne jedzenie.
Manifestacja Łódź dla Wszystkich. Lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Łódź dla wszystkich. Pod tym hasłem w dniu dwudziestego drugiego lipca ruszył marsz ulicą Piotrkowską. Celem manifestacji było wyrażenie sprzeciwu wobec rasizmu, ksenofobii oraz różnego rodzaju postaw dyskryminujących odmienność, a także przypomnienie, że Łódź była, jest i będzie otwartym na wszelkiej maści różnorodności miastem. Rzecz jasna, nie mogło zabraknąć delegacji z naszego klubu, który u podstaw swych założeń ma walkę z dyskryminacją oraz promowanie różnorodności jako wartości dla społeczeństwa.
W ramach akcji Projektowanie Uniwersalne Kultury, dostępność w instytucjach kultury, realizowanej we współpracy z Muzeum Miasta Łodzi, nasi samorzecznicy w roli ekspertów odwiedzili słynny Pałac Izraela Poznańskiego, nazywany łódzkim Luwrem, w celu badania dostępności stałych wystaw dla osób neuroróżnorodnych w głównej siedzibie instytucji. Pierwsza część projektu odbyła się w lipcu i wzięli w niej udział Magdalena Pawlak, Wiktor Trojanowski wraz z mamą Joanną i Piotr Kocur Bartoszewicz. Druga część projektu odbyła się w sierpniu i brali w niej udział Amelia Grzybowska, Lena Sęk, Magdalena Pawlak, Michał Kochaniak i Roland Męczyński.
Kampania Szkoła Przyjazna dla Neuroróżnorodności. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. We wrześniu ruszyła kolejna edycja sztandarowej kampanii Klubu Świadomej Młodzieży pod hasłem Szkoła Przyjazna dla Neuroróżnorodności. Celem kampanii było zwrócenie uwagi na potrzeby uczniów w spektrum autyzmu i osób z A D H D, A D D czy zespołem Tourette'a. Kampania rozpoczęła się konferencją prasową w Fabryce Aktywności Miejskiej w Łodzi. Konferencja transmitowana była przez lokalne media. Nasza samorzecznicza brać przybyła na miejsce z własnoręcznie wykonanymi transparentami, nadzieją i dobrą energią. Dzieliliśmy się pomysłami na szkołę swoich marzeń, szczerze opowiadając o trudnych doświadczeniach ze swoich czasów szkolnych, przed którymi chcielibyśmy uchronić młodsze pokolenia neuroróżnorodnych pobratyńców. W tegorocznej edycji nasze grono ekspercko-samorzecznicze wystosowało osiem postulatów, których wprowadzenie w życie według nas zmieniłoby na lepsze sytuację uczniów neuroróżnorodnych w polskich szkołach. Są to likwidacja barier sensorycznych, architektonicznych i komunikacyjnych, psychologiczne B H P, dostosowanie systemu do potrzeb psychofizycznych człowieka, nieodwrotnie, lekcje różnorodności, likwidacja punktowej oceny zachowania, prawny wymóg tworzenia samorządów uczniowskich w szkołach specjalnych, Rzecznik Praw Uczniowskich w każdym mieście i powiecie. Rzetelne zespoły I P T-owe, EduTeam, uczeń, nauczyciel, rodzic.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty upłynął pod hasłem realizacji projektu K S M Inkluzja nie iluzja. Partycypacja, obywatelskość, samostanowienie. Projekt, który rozpoczął się u schyłku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, miał swój finał na przełomie listopada i grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W ramach tegoż przedsięwzięcia zorganizowano dla K S M i sfinansowanego ze środków Narodowego Instytutu Wolności odbyła się seria warsztatów i spotkań, które miały na celu zdobycie przez samorzeczników przydatnej wiedzy oraz narzędzi do rozwoju swojej kariery. W projekt zaangażowane były trzy kluby świadomej młodzieży, działające w Łodzi K S M przy Fundacji Autism Team, K S M Włocławek oraz K S M przy Fundacji Pro Aperte w Kutnie. Warsztaty były prowadzone zarówno przez doświadczonych, zaprzyjaźnionych ekspertów z zewnątrz, a także działaczy oraz samorzeczników z naszej fundacji.
Wernisaż i wystawa prac Szymona Felizaurusa Popiela. W dniu dziesiątego października w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego w Łodzi odbył się wernisaż wystawy prac Szymona Felizaurusa Popiela, samorzecznika, kociego wojownika, eksperta oraz słynnego paleoartysty. W wydarzeniu wzięli udział samorzecznicy naszego klubu, a także ważni sprzymierzeńcy, w tym rzeczniczka praw dziecka Monika Horna-Cieślak. Wystawa pod tytułem Małe formy, wielka historia Ziemi. Życie zaklęte w modelinie zachwyciła odwiedzających, zaś sam autor przybliżył nam sporo ciekawych faktów odnośnie ewolucji życia na Ziemi podczas niezwykle ciekawego wykładu na iście profesorskim poziomie. Wysoka frekwencja była potwierdzeniem rangi imprezy. Wszyscy podziwiali pieczołowicie wykonane eksponaty, figurki dinozaurów i innych stworzeń, a także makiety prehistorycznych biomów wyeksponowane w dioramach. Pod koniec wydarzenia Kocur wraz z Janem wyrecytowali przed publicznością wiersz napisany na cześć Felizaurusa, który był wyrazem ogromnego podziwu wobec wiedzy i determinacji, jaką Szymon wkłada w rozwijanie swej pasji.
W październiku odbyła się pierwsza ogólnopolska konferencja samorzecznicza w Kutnie, będąca uroczystym podsumowaniem projektu Klub Świadomej Młodzieży Inkluzja nie iluzja, partycypacja, obywatelskość, samostanowienie. Honorowy patronat nad wydarzeniem objęli Rzecznik Praw Obywatelskich profesor Marcin Wiącek, Rzeczniczka Praw Dziecka Monika Horna-Cieślak, marszałkini województwa łódzkiego Joanna Skrzydlewska, a także prezydent miasta Kutna Mariusz Sikora. Konferencję zorganizowały Fundacja Pro Aperte oraz Fundacja Autism Team, a udział w niej wzięli samorzecznicy trzech największych klubów świadomej młodzieży z Łodzi, Włocławka oraz Kutna, a także kilku samorzeczników niezrzeszonych.
Na konferencji gościli między innymi przedstawiciele Biura Rzecznika Praw Dziecka, Biura Rzecznika Praw Obywatelskich, władz lokalnych Kutna i Krośniewic, Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego oraz Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Podczas wydarzenia samorzecznicy dzielili się własnymi doświadczeniami oraz wrażeniami z uczestnictwa w projekcie. Prezentowali swoje spostrzeżenia, opowiadając, czego zdołali nauczyć się podczas rozmaitych warsztatów organizowanych w ramach jego realizacji. Na konferencji nie mogło zabraknąć również części artystycznej, o którą zadbał nasz niezastąpiony wokalista Borys, który zaśpiewał kilka piosenek, w tym dwa autorskie utwory.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku K S N kontynuował współpracę artystyczną z Teatrem Chorea. Cykl warsztatów rozpoczął się w marcu i trwał przez wiele miesięcy. Obecnie aktorzy trenują do kolejnego zbliżającego się wielkimi krokami spektaklu, w którym premiera odbędzie się pod koniec tego roku. Ciekawe, czy i tym razem widowisko okaże się hitem, niczym uwielbiane przez widzów Nasze Światy oraz Inny Pies, Inny Kot.